Siema, z tej strony olnix i dzisiaj nagrywamy kolejny film. I dzisiaj jestem sam. Dzisiaj nagrywamy jailbreaka, bo nie był mnie, ale już jestem. Dodali nowe, no jest nowy update do jailbreaka wszedł. Ym, to jest związane z tam, jak już widzicie, związane z tym jakby małym miasteczkiem. No i jak widzicie, niestety zostało przez wulkan zalane tutaj wszystko, Ym, ale niedługo to wszystko, co tutaj jest, będzie nowe. Wszystko będzie nowe. Wszystko będzie takie super. I tam jeszcze będą, ym, może powiększy jailbreak, ym, po prostu wielkość. I tutaj jest ten wulkan, który wybuchł. Tutaj wszystko tam się pali, wszędzie lawa. Ym, jak tutaj sobie wejdziemy, tu jak widać wszystko jest takie zalane, tu widać jeszcze jakieś tu już kawałek wul- kawałki takie wulkanu. Ym, to, e, to też będzie nowe. Ym, I na koniec y, będzie dodane nowe auto. Nie wiem, czy jailbreak będzie może za Robuxy, czy może za kasę, nie wiadomo jeszcze. Znaczy, może wiadomo, ale ja nie wiem. <laughs> Um, no i ja wam pokażę, jak on się wyłoni. Najpierw sobie polecimy tu. Sobie wylecimy poza mapę. O! Tu, w tym miejscu, to takie niebieskie, tutaj będzie auto. I one się tam podniesie do góry i się wysunie e, tak jakby, no taki wjazd. I to tam auto to będzie. Ja nie wiem, czy to będzie za kasę, czy za co, ale myślę, że raczej za milion, dwa miliony, nie wiem. Czekaj, teraz musimy jakoś wyje- wylecieć. Aj, gdzieś tu może. O nie, tu już nas bije. Chyba zginę. Dobra, jest, jakoś się uratowałem. Hmm. Jakby tu wylecieć? Aha, zginąłem, dobra. <laughs> Spadam, dobra. O, akurat jestem tu. Więc tam na dole jest takie coś niebieskie i z tego się wyłoni po prostu nowe auto. Tu gdzieś z tej strony będzie wjazd.
Ym, tutaj, no jak mówiłem, już widać wszędzie, że jest wszystko zalane. Tu takie czarne, wszędzie law-, lawa chlupie. Eee, no i Deja jeszcze jakoś stoi tutaj. Tu, jak mówiłem, wszystko będzie tutaj nowe. O kurde. Wszystko będzie nowe, wszystko będzie ulepszone. W ogóle to się zawaliło. Znaczy stacja paliw się zawaliła. Paliwownia się zawaliła. <laughs> W ogóle Donat teraz ma polewę lawową. <laughs> Z tego co wiem, ten jeden milion jaibreak będzie coś dodawał. Nowe auto za milion tu. Ym, bo tutaj będzie to o jedno piętro powiększone. Yy, tu z tyłu będą parkingi, tam wiem, że będą budynki, ale tak, takie jak tam są, yy, w tym małym miasteczku. Ten gunshop będzie tutaj stał, ale trochę będzie ulepszony. Ym, Donat będzie większy i lepszy. Jeden milion od jednego miliona tutaj odpadły ściany. Ale tu będzie wszystko lepsze. No i yy, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, lajkujcie moje filmy i dzwoncie z dzwoneczkiem, aby będą się pojawiały kolejne. No i dobra. O, kurde. Teraz muszę jakoś wyjechać. Dobra. Lecę. Jest. Dobra. Nie! No serio? Czemu? Straciłem paliwo przez to, ale nie, no, nie straciłem paliwa nawet, bo bardzo mało straciłem. Kurde, teraz jak tu wyjechać? O, tędy, dobra. Teraz sobie przefarbuję tego bossa. W ogóle niedawno nagrałem, jak kupuję bossa, wbijajcie na mój kanał, bo będzie tam. Yy... No i jeszcze może na koniec skoń- skoczymy, się skąpiemy w lawie. Jakoś tu wjedziemy albo wejdziemy. Dobra, wlecimy. No nie, dobra, wejdziemy. No nie, przewróciłem się jeszcze.
Kurde, jak tu teraz wejść? O, tędy. Dobra. Mam nadzieję, że wam się filmik podobał. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć, pa, pa.